Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Bożego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Lecz ona przyszła, złożyła mu pokłon i rzekła: Panie, pomóż mi. A on odpowiadając rzekł: niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. Ona zaś rzekła: tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Wtedy Jezus odpowiadając rzekł do niej: niewiasto, wielka jest wiara twoja, niech ci się stanie jak chcesz. I uleczona została jej córka od tej godziny. No, czy twoje dzieci w twoim własnym domu muszą błagać cię o chleb, gdy są głodne? Czy muszą sobie w jakiś sposób zapracować, zasłużyć na kromkę chleba z chlebaka? No z pewnością nie. Wszystko, co jest w domu, należy do nich, więc mogą skorzystać nie tylko z chleba, ale z masła, wierzę, i szynki, i mleka, i wszystkiego, co jest w domowej lodówce, ponieważ ty kiedyś zapracowałeś, ty zasłużyłeś, ty zarobiłeś pieniądze, by nabyć to dla nich, bo to przecież twoje dzieci. I podobnie Jezus kiedyś zapracował i nabył ten chleb, chleb dzieci. Faktycznie przelał swoją krew i kiedy zawołał wykonało się, co znaczy w pełni spłacone, On nabył ten chleb dzieci. Więc kiedy modlisz się następnym razem, mówiąc: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, sięgnij po chleb uzdrowienia. Zjedz już dzisiaj chleb dzieci. Uzdrowienie, które On nabył dla ciebie. Jesz go, kiedy mówisz, kiedy modlisz się i mówisz: Panie Jezu, dziękuję Ci, że Twoje rany uzdrowiły moje ciało. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.